Teoria grafów jest dosyć młodą i szczególnie dynamiczną dyscypliną współczesnej matematyki. Znajdziemy w niej wiele zaskakujących faktów, jak też nierozwiązanych problemów. Dzięki dokonaniom wybitnych matematyków możemy podać charakterystykę grafów planarnych. Graf planarny, czyli płaski, to taki, który można narysować na płaszczyźnie tak, aby jego krawędzie się nie przecinały. Popatrzmy na graf pełny K cztery. Ma cztery wierzchołki i krawędzie między każdą ich parą. Można go narysować bez przecinających krawędzi, jest więc planarny. Rozważmy teraz graf dwudzielny pełny K dwa trzy. Zbiór jego wierzchołków można podzielić na dwa podzbiory, dwu- i trzyelementowy. Krawędzie łączą każdy wierzchołek z pierwszego podzbioru z każdym z drugiego. Znów możemy go narysować bez przecięć krawędzi. Ten graf jest również planarny. Spróbujmy teraz narysować na płaszczyźnie graf pełny K pięć. Do grafu K cztery dorysujemy piąty wierzchołek i połączymy go krawędziami ze wszystkimi pozostałymi. Udało nam się go bezkolizyjnie połączyć z trzema wierzchołkami, ale przy rysowaniu ostatniej krawędzi nie unikniemy przecięcia. Spróbujmy jeszcze raz. Nowy wierzchołek umieśćmy wewnątrz jednego z trójkątów. Znów bez problemu możemy go połączyć z trzema wierzchołkami, jednak przy dodawaniu ostatniej krawędzi nie unikniemy przecięcia. Sytuacje, w których dodamy nowy wierzchołek wewnątrz innego trójkąta, są symetryczne. Dwie krawędzie muszą się przeciąć. K pięć nie jest planarny. Podobnie grafu dwudzielnego pełnego K trzy trzy też nie można narysować bez przecinania krawędzi, więc nie jest planarny. Mamy w nim dwa trzyelementowe zbiory i chcemy połączyć każdy wierzchołek z jednej grupy z każdym z grupy drugiej. Pierwszy łączymy bez problemu. Przy drugim musimy być ostrożni i omijać krawędzie. Trzeci pozwala się połączyć z dwoma wierzchołkami. Przy rysowaniu ostatniej krawędzi znów nie uda się uniknąć przecięcia. Możemy próbować na różne sposoby. W żadnym przypadku nie uda się narysować wszystkich krawędzi tego grafu bez przecięć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku polski matematyk Kazimierz Kuratowski przedstawił nadzwyczajny wynik. Stwierdził on, że graf jest planarny wtedy i tylko wtedy, gdy nie zawiera jako podgrafu żadnego podpodziału K pięć lub K trzy trzy. Wyjaśnijmy, czym są podpodziały danego grafu. Są to takie grafy, które można otrzymać poprzez dodanie na krawędziach nowych wierzchołków. Spójrzmy na przykładowy podpodział grafu pełnego K pięć. Wierzchołków jest więcej, krawędzi też, bo niektóre zostały podzielone, ale oczywiście graf nadal nie jest planarny.
Przy badaniu planarności grafów pojawiło się pytanie o minimalną liczbę przecięć krawędzi, które pojawiają się przy optymalnej, ze względu na planarność, reprezentacji graficznej grafu. Parametr, który dla danego grafu przyjmuje wartość równą minimalnej liczbie przecięć krawędzi, oznacza się przez C R, od angielskiego wyrażenia crossing number. Grafy planarne można reprezentować graficznie bez przecięć krawędzi, więc ich minimalna liczba przecięć wynosi zero. Dla K pięć i K trzy trzy liczba ta wynosi jeden. Znanym grafem o minimalnej liczbie przecięć równej dwa jest graf Petersena. Najczęściej przedstawia się go jako pięciokąt z pentagramem w środku. Ale jeśli przerysujemy go, starając się unikać przecięć, zmniejszymy ich liczbę do dwóch. Wynik Kuratowskiego pozwala stwierdzić, czy graf jest planarny w oparciu o analizę jego podgrafów. Alternatywną charakterystykę grafów planarnych podał niemiecki matematyk Paul Koebe. Jako pierwszy udowodnił, że graf jest planarny wtedy i tylko wtedy, gdy jest grafem kontaktowym pewnej rodziny dysków na płaszczyźnie. Zobaczmy, jak wygląda graf kontaktowy dysków. Wyobraźmy sobie kilka monet. Rozkładamy je na płaszczyźnie obok siebie, żadna nie może zachodzić na drugą. Jeśli na każdej z nich umieścimy wierzchołek grafu, a następnie połączymy krawędziami takie pary wierzchołków, które leżą na monetach stykających się ze sobą, otrzymamy graf kontaktowy dysków reprezentowanych przez monety. Koebe pokazał, że każdy graf planarny posiada reprezentację geometryczną w postaci dysków. Są one styczne wtedy, gdy pomiędzy odpowiadającymi im wierzchołkami występuje krawędź. Jeśli graf nie jest planarny, odpowiadające mu dyski będą musiały się nakładać. Dzięki wybitnym uczonym o grafach na płaszczyźnie wiemy prawie wszystko.